Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all.
Dzień dobry bardzo. Zaczynamy nowy dzień i można powiedzieć, że zaczynamy nowy week, to znaczy zaczynamy tak, nowy dzień, weekend majowy, no i raczej to już będzie y, maj, więc oczywiście życzę Wam cudownego nowego miesiąca, ale to później się zobaczymy, to jeszcze raz tam Wam pożyczę. Słoneczko już świeci wysoko, bo mamy już godzinę szóstą dwadzieścia, tak jak widzieliście. Wiaterek chłodny wieje, ptaki ćwierkają. Chyba mi się wydaje, że był przymrozek. W ogóle na przyszły tydzień sprawdziłam sobie pogodę, to niby ma padać śnieg z deszczem jeszcze tutaj jakoś, więc to chyba są jakieś żarty, muszę Wam powiedzieć. Ale no, no nie wiem, mam nadzieję, że to takie coś nie będzie, bo wszyscy tutaj wzięli się za sianie warzywników, a tutaj jakieś śniegi z deszczem nadają, więc no mam cichą nadzieję, że to jednak jest żart. Ale chłodny wiatr wieje. Pokażę Wam, co zrobiłam wczoraj. Co prawda nie ma się czym chwalić, bo zrobiłam tylko jeżynę, poprzycinałam, to później zejdziemy. Borówkę odchwaściłam, zostało tylko tam odchwaścić porzeczki i tutaj te dwa krzaki porzeczki odchwaścić zostało. Ale powiem Wam, że i tak wywiozłam całą dużą taczkę tego chwastu z górą tutaj, stąd wiecie, nie? Taką tą taczkę metalową. Więc no jednak tego chwastu było i trzeba było się trochę ogracować, ale jest zrobione, jestem zadowolona. Ale chyba znikam stąd, bo jednak tutaj jest chłodno. Myślałam, że będzie można sobie już posiedzieć na tarasie, wypić kawusie, ale jednak nie da rady. No i dzisiaj o szóstej dwadzieścia mamy pięć stopni. I muszę Wam powiedzieć, że nie wiem co jest, ale te moje kwiatki z tego zamówienia wcale nie ruszają w górę. Jedna piwonia poszła w górę, to jest ok. Tutaj ta stoi w miejscu, więc ok nie jest.
Ta się coś ruszyła, a żurawki w ogóle się nie ruszają. Chyba jednak faktycznie jest za zimno, no ale nie mogę sobie tych wszystkich donic ustawić w domu. I tutaj te moje tulipany też <clears throat> i te moje tulipany też się tutaj nie ruszają. Tutaj jest malutki. Myślałam, że tutaj coś będzie więcej, ale dopiero o tutaj coś kiełkuje. Tu jest tylko sam jeden tulipan i coś tutaj kiełkuje. Także widzicie, wiosna jeszcze bardzo powolna jest, bardzo. W tamtym roku chyba była trochę cieplejsza ta wiosna, mi się wydaje. A w tym roku to jest tragedia. No dobra, ale to już nie będę gadać. Znikam, idę na to moją kawusię, znikam, idę czytać, odpisywać na komentarze standardowo. Taka moja poranna rutyna, a z wami widzę się już później. Oczywiście życzę wam cudownego dnia i zapraszam do oglądania mojego vlogusia, jeśli tylko macie ochotę.
Dzień dobry bardzo w kolejnym dniu, w kolejnym vlogusiu, nawet można powiedzieć, że i w kolejnym miesiącu, tak jak Wam wcześniej wspominałam, no bo już jesteśmy w nowym miesiącu, to znaczy ja jeszcze jestem w starym <laughs> miesiącu, ale Wy, no to już jesteście tak grubo w nowym miesiącu, bo mam chyba dwa vlogusie nagrane, ten będzie trzeci, więc no to już jesteście w nowym miesiącu i to na pewno. Więc życzę Wam oczywiście wszystkiego dobrego na nowy miesiąc, zdrówka przede wszystkim i ładniejszej, cieplejszej pogody, bo chwilowo ta pogoda to nas, muszę Wam powiedzieć, nie rozpieszcza, bynajmniej tutaj na wschodzie Lubelszczyzny. Jest cały czas zimno, mokro nie jest, ale jest zimno. I, i przepraszam na chwilę, bo muszę pójść tam. Jestem, wróciłam, tak to jest, dzieci w domu, no to i różne tutaj dyskusje trwają. Mam nadzieję, że ten nowy miesiąc, maj, będzie dużo cieplejszy jak ten stary, bo tak jak Wam mówiłam, u nas na wschodzie nie rozpieszcza nas ta pogoda, jest zimno. Dzisiaj do tego wieje taki no zimny wiatr ze wschodu, więc tym bardziej jest chłodno. I muszę Wam powiedzieć, śmiejcie się nie, ale ja rozpaliłam w piecu, bo ja nie zamierzam, powiem Wam szczerze, tutaj telepać się z zimna we własnym domu. I tak, dzisiaj jest plan posiać warzywnik. Oczywiście nie wszystko, ale to, co na chwilę obecną można posiać, to będzie dzisiaj posiane, mam taki plan. Zostawię sobie tylko groch, czyli fasolkę szparagową, bo zaraz ktoś się zapyta, że sieje groch, tak jak w tamtym roku było, więc fasolkę szparagową zostawię. I zostawię, wiadomo, ogórki, ale resztę będę starała się dzisiaj wysiać. Nie kupiłam sobie roszponki, bo powiem Wam, że zapomniałam, ale no to jeszcze sobie zakupię, bo pewnie nieraz będę jeszcze u nas w tym naszym tutaj takim ala ogrodniczym. Zrobiłam sobie śniadanko.
Pomidory z mozzarellą i z tą oliwą, jeszcze z suszonymi pomidorami. I byłam tam w truskawkach, rośnie szczypiorek, więc przyniosłam sobie szczypiorek i do tego wszystkiego jest buła. Tak, buła, bo e, idę dzisiaj, no, walczyć i muszę mieć dużo siły. Znalazłam sobie tak a propos jeszcze dwa ciasta, które biorę pod uwagę. Jedno to jest, już Wam mówię, tutaj mam zaznaczone, żeby mi nie zginęło, bo to są moje kajety, stare kajety. A, już tu jakieś kartki latają, co tu jest? Nie wiem, też jakieś ciasto. Ale nie wiem, co to tutaj. Tak to jest właśnie. Ktoś mi da ciasto, przepis na karteluszkach albo podyktuje, ja go sobie spiszę, a później mam problem, co to jest za ciasto, bo mm, nawet nie ma tytułu, ale to jest chyba jakieś kruche ciasto, bo trzeba masło, cukier wanilinowy, dwa jajka, mąkę, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia, śmietanę, rabarbar. Tak, to jest jakieś kruche ciasto z rabarbarem i wiśniami. Więc jak tylko mi urośnie y, rabarbar, to będę go robić z kruszonką. Nie pamiętam, powiem Wam szczerze, nie pamiętam, bo ja mam kilka zeszytów, dużo tych przepisów i nie pamiętam co i jak. Schowam sobie tą karteczkę, żeby mi tutaj nie zginęła. Ale to będę robić, jak tylko będę miała rabarbar. I będę, tak, biorę pod uwagę krówkę bez pieczenia z bananami. To ona jest na herbatnikach, a drugie ciasto to jest ciasto kubanka, też jest bardzo dobre, z kremem kawowym. I tylko tutaj trzeba upiec biszkopt, więc ono tak do końca nie pieczone nie jest, ale jest przepyszne. I te dwa ciasta biorę dzisiaj pod uwagę, które zrobię, nie wiem. Muszę zanurkować do szafki, zobaczyć, czy mam masę krówkową, bo do jednego idzie masa krówkowa, a do drugiego idzie Nutella. Więc się tak zastanawiam, którą zrobić. Najlepiej to ja bym zrobiła dwa. Jedno by było na jutro, na niedzielę, a drugie by było na trzeciego na przykład, nie? Dobra, także to, co Wam powiedziałam, co mam plany. Mam nadzieję, że plany uda mi się zrealizować, bo jeszcze będę dzisiaj prać. Dzisiaj będzie taki większy test z pralki automatycznej nowej. Test taki pierwsze wstępne pranie i jak wygląda pralka, to żeście już widzieli. A dzisiaj będzie jedno wielkie pranie, bo trochę tego prania mi się nazbierało. Pogoda jaka jest, taka jest, ale jakieś tam słońce świeci.
Wiatrem dosuszy się wszystko, więc dzisiaj sobota, wielkie pranie. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko dzisiaj zrealizować, te moje plany. Więc ja Wam życzę oczywiście smacznego, jeżeli coś jecie. Ja uciekam i widzimy się chyba już przy sianiu warzywek. Obiad mam, więc nie muszę gotować, później tylko poodgrzewam, więc będzie taki plus. A te przepisy jak będę robić, to i tak będą oddzielnymi przepisami na oddzielnych filmikach i ukażą się jako moje ulubione przepisy słodkie.
No dobra, włożyłam ubrania do, do pralki. Ja tutaj sobie wkładam um, zawsze taki ten do prania, prawda, płyn. I chwilowo używam tego Woodlighta. Woodlighta? Woolite. Dobrze mówię. Dobra, także tu. A tutaj zaraz naleję płynu do płukania i puszczamy pierwsze pranie już z tekstyliami. No dobra, i włączamy. I zaraz zobaczymy, który my tu program sobie wybierzemy. Eko czterdzieści sześćdziesiąt. To eko jest trzy godziny trzydzieści pięć minut. A ten syntetyki dwie godziny dwadzieścia osiem minut w czterdziestu stopniach. A jak weźmiemy to? No to dwie osiemnaście zmniejszyło się. A czekajcie, zobaczymy ten eko. A tutaj nie można zmniejszyć. trzy godziny trzydzieści pięć. Nie, muszę sobie zerknąć jeszcze do rozpiski. I faktycznie mamy dodatkowe odplamianie, bo te tutaj trzy y, znaczki to tak wino, olej, trawa. To się trochę źle ostrzy, ale olej, wino, trawa, zaraz Wam powiem jeszcze. Pierwsze to jest olej, to kieliszek to jest wino, ta rączka jakby z palec, no to jest krew i to drugie jest trawa, to ostatnie. Więc to faktycznie tutaj jest. Mamy też żelazko, czyli mm, ułatwione prasowanie, mniej zagnieceń, czyli coś dla mnie idealne. Może w końcu bym się pozbyła, mm, wiecie, prasowania, nie? A zobaczymy, jakbyśmy to na przykład wybrali. Będziemy razem sobie testować. trzy godziny trzydzieści dziewięć minut. A jak tutaj właśnie Rozalka pisała, że można zmniejszyć czas prania o połowę. To nie wiem, mam to sobie tutaj minusem zrobić? Bo Rozalka właśnie mówiła, że można sobie jakoś zmniejszyć czas prania, prawda? A tutaj dwadzieścia cztery godziny, no to bez przesady, dwadzieścia trzy.
Nie wiem, o co tu chodziło za bardzo, no bo trzy godziny trzydzieści dziewięć minut, no to trochę powiem Wam, że bardzo dużo jest, nie? Poczekajcie, jeszcze sobie może coś ciekawego wyczytam. A ten znaczek, o ten znaczek, to jest ciche pranie. Możemy sobie wybrać, na przykład jeżeli ro-, robimy nocne pranie, więc to, coś takiego też jest. Dobrze Wam powiedziałam. A to drugie jest jeszcze taka wanienka. Aktywacja lub dezaktywacja maksymalnie trzech dodatkowych cykli płukania. Aha, to są cykle płukania. Dobra, tylko nie wiem, jak mamy zmniejszyć, e, żeby nie prała cztery godziny. A na przykład, nie wiem, dwie. Dobra, powiem Wam szczerze, że z tej instrukcji obsługi to ja nic nie wiem. I puszczam tak, jak tutaj jest napisane, czyli trzy godziny trzydzieści pięć minut, a jak Wy macie taką pralkę i wiecie, jak, ma, jak zmniejszyć czas prania, to proszę mi napisać w komentarzu, będę bardzo wdzięczna. Pranie wstawione i teraz biorę się za sianie tutaj moich warzyw. Mam tutaj już wyrobione po raz kolejny i mogę siać. Najpierw sobie oczywiście to wszystko zagrabię, a dopiero później będę działać z moimi tutaj sadzonkami. I na pierwszy ogień idzie, e, cebula. I powiem Wam, że tak myślę, żeby tutaj ten cały kwadrat, tak jak widzicie, drze-, e, trawę nie, no tą górę, no tutaj góry to nie będzie. I tutaj o, tak jak tu, e, żeby sobie, wiecie co, tak myślę, zrobić taki płotek, jak to tam mam, mm, no to ja, ja to nazywam donica, tam hortensje rosną, pamiętacie na pewno, takie obrzeże, żeby sobie postawić, nie? Tylko że znowu źle będzie orać traktorem i, i siać, także to też jest takie trochę, wiecie, lipne trochę, nie? No ale bym właśnie chciała tak sobie wygrodzić, chociaż, chociaż o tutaj część właśnie trawnikową oddzielić od części tej mojej ogrodniczej. No ta droga niech już tak może by była, nie? No bo ta droga to i tak musi być. Tak czy siak musi być ta droga, bo innego wyjścia tutaj nie ma. Tylko że chociaż właśnie o tutaj, tak jak ta trawa jest, no i tam wiadomo też zrobić sobie, y, takie to obrzeże, krawężnik. No wiecie, o co chodzi, nie? Tak sobie stoję i tak sobie myślę. No dobra, ale koniec myślenia. Bierzemy się za robotę, bo czas nie stoi w miejscu.
I'm so glad to be here with you. Headed down the highway. I'm so sick of the same old tune. It keeps playing every day. Wind blowing through my hair, and it's true, baby, I just don't care. I'm so glad to be here with you. We're gonna do it our way. I'm so glad to be here with you. We got a good thing going. Sun is hot and the sky is blue. Feels like I'm flying. If you ever doubt your mind, you can stop right there. It's a waste of time. I'm so glad to be here with you. We're gonna do it our way. I'm so glad to be here with you. Headed down the highway. I'm so sick of the same old tune. It keeps playing every day. Wind blowing through my hair, and it's true, baby, I just don't care.
To się przesuń w tą stronę nieba.
I'm so glad to be here with you. We're gonna do it our way. Our way. Our way. Our way.
Okej, melduję, że posadzone. Powiem Wam, że nawet się ciepło zrobiło. Błękitne niebo, księżyc. Nie wiem, widzicie wy ten księżyc? Widzicie. I mam już posadzone i tak. Tutaj jest cebula. Cebuli jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć rządki. Się zastanawiam, czy nie mało, bo nie pamiętam, ile w tamtym roku miałam. Trzeba by było się cofnąć do filmiku z zeszłego roku. E, więc cebula. Dalej mamy dwie, dwa rządki marchewki wczesnej. Później mam cztery rządki marchewki późnej. Później jest rządek cebuli czerwonej i cztery rządki pietruszki. I tutaj Juli sadzi jeszcze czerwoną cebulę i na tym będzie koniec.
Tej części marchewkowo-pietruszkowo-cebulowej. Jak jeszcze gdzieś znajdę cebulę, to może sobie dokupię z kilogram i gdzieś jeszcze ją posadzę, bo chcę, żeby tak jak w tym roku, żebym miała ją aż, no wiecie, bo do tej pory mam cebulę, a nie wiem właśnie ile w tamtym roku posadziłam. No i tak to się prezentuje. Na dzisiaj jest koniec. Zostanie jeszcze szpinak na taki bardzo szybki siew i roszponkę muszę gdzieś kupić. Antek, tam pranie wisi. No to czego to już ten? Możesz to zabrać, kurom dać. I tyle będzie. Także dzisiaj już przerwa, bo powiem Wam, że też nie mam siły już. A ogólnie warzywniak jeszcze tak, buraki będą. O, czekajcie, czekajcie, bo jeszcze go nie widać. Nie wiem, czy teraz widać, czy nie, bo powiem Wam szczerze, pod to słońce to ja nic nie widzę. Tutaj będzie. Tutaj planuję buraki. No i wiadomo, grochy jeszcze i nie grochy. Także mam nadzieję, że starczy mi tutaj tego pola. A teraz idę na kawusie, bo chyba potrzebuję jeszcze dzisiaj kawusi. Melduję, że pierwsze pranie w nowej pralce wykonane i nawet powiem Wam, że wszystko ładnie się wyprało. E, tutaj skarpetki, one nie były aż tak piękne. No wiadomo, jak to skarpetki są jeszcze za, y, już używane, ale wydaje mi się, że bardzo dobrze się uprały. Może się aż tak dobrze nie odprały, no bo wiadomo, nowa y, pralka po starej to już tak nie poprawi, ale nie mogę narzekać, bo y, fajnie wyszły. I oto, oto ja, nie będziecie się przecież na to pranie patrzeć, ale muszę Wam powiedzieć, że ostatnio składałam zasłony i one chyba były prane w płynie do płukania Sofin i wydaje mi się, że one dużo lepiej pachną jak ten Silan lawendowy, więc teraz jak będę i znajdę gdzieś ten Sofin, ja ten Sofin chyba kupiłam w Kauflandzie, mi się wydaje, jakoś promocja była, duże opakowanie, ale te Sofiny chyba są też w, w Dealzie. A jak nie ten Sofin, to może sobie przetestuję ten taki Dealzowy, co dziewczyny tutaj polecały, bo ten Sofin dużo lepiej pachnie jak ta, ten Silan lawendowy. To tylko tak chciałam Wam powiedzieć na uwadze, bo ostatnio składałam zasłony. A teraz idę to powiesić. Pierze się już drugie, czyli teraz się piorą ręczniki. Zobaczymy właśnie, jak ręczniki wyjdą. I ręczniki nastawiłam na dziewięćdziesiąt stopni na gotowanie, no bo to ręczniki, dużo bakterii, to żeby się dobrze uprały. A teraz idę to powiesić i idę siać marchewkę, a tej marchewki to mam, bo tutaj zapomniałam ostatnio też Justynce ostatnio powiedzieć, bo to Justynka się pytała, co i jak z tą marchewką, to tej marchewki chyba mam trzy opakowania. Ale to jak będę siała, to ci powiem, bo nie zrobiłam porządku. Nie zrobiłam porządku w nasionach, ale jak będę siać, na pewno ci powiem, ile wysiałam marchewki. Kawusia zrobiona. Także łyczek razem z wami. Muszę wam powiedzieć, że zmęczyłam się tym sianiem. Idę sobie teraz trochę posiedzieć. Włączę sobie jakiegoś vloga, chyba jakiegoś loda mam, bo mąż tutaj coś przywiózł, jakieś lody. Wiem, że dzieciaki coś zjadły już. A jest. Mam lodzika. Mam lodzika. O, takiego lodzika mam, także ja będę teraz się chillować z kawusią i z lodzikiem. Chwila dla mnie. I z jakimś vlogusią, jeszcze nie wiem z jakim. Zaraz sobie tutaj kogoś znajdę i będę oglądać. Nawet się ciepło teraz zrobiło, więc mam nadzieję, że będzie weekend majowy, cieplutki, chociaż wiem, że na Śląsku, u Bożenki, bo Bożenka mieszka na Śląsku, padał dzisiaj w sobotę deszcz. I chyba to ktoś jeszcze pisał w komentarzu właśnie, że wita mnie w deszczową sobotę, ale nie wiem kto. Także pozdrawiam wszystkich, którzy dzisiaj mieli deszczową pogodę. No i nie tylko. U nas na szczęście pogoda dopisała, jest trochę pokoszone, trochę posiane, więc coś jest zrobione do przodu. Godzina jest osiemnasta trzydzieści cztery, więc teraz trochę relaksu dla mamuśki i zdróweczka dla Was. Godzina dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Skończyłam robić ciacho. Zaraz Wam pokażę. I, o, I oto moje ciacho w całej swojej okazałości już chłodzi się w lodówce. Miałam go wcześniej Wam pokazać, ale sobie przypomniałam, że w sumie przecież nagrywam vlogusia, a ciacho chyba pójdzie od, w oddzielnym filmiku, także ciacho do jutra spoczywa w lodówce.
Ten vloguś sobotni na pewno będzie połączony razem z niedzielą, bo w niedzielę no to wiadomo, że praktycznie się nic nie robi, tylko się leniuchuje i odpoczywa, ale e, chciałam Wam powiedzieć, nie wiem, e, czy znacie, czy jedliście lody, jak one? E, Marletto, słony karmel. Muszę Wam powiedzieć, że są przepyszota. E, ja ogólnie to takich lodów z czekoladą nie jem. A najlepiej to lubię te śmietankowe, tradycyjne, w kostce taką kanapkę. One mi najlepiej smakują, ale te są przepyszne i faktycznie czuć słony karmel. Mąż je kupił chyba w Biedronce, one są dostępne.
Ktoś mówił, że była jakaś trzy plus jeden gratis.
Bo, bo kupował dzisiaj pieczywo. Julcia mówi, że była jakaś promocja trzy plus jeden gratis. No faktycznie, bo były cztery lody, więc pewnie była taka promocja. No i w sumie to na dzisiaj to tyle. Ciacho zrobione. Warzywniak zaczęty siać. W poniedziałek będę go kończyć, tak? pierwszego maja, no ale akurat wykorzystujemy na takie różne prace. Co tam, Julcia?
Pierwszego?
Pierwszego.
Nie, no.
No pierwszego maja będziemy siać warzywniak, przecież zawsze. Zawsze jak przyjeżdżałam do babci na długi weekend majowy, to zawsze żeśmy siali warzywniak wtedy. Tak to było, tak. Więc teraz też tradycję trzeba podtrzymać i pierwszego maja siejemy warzywniak. Trzeba się zwijać przed tymi deszczami, bo muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy Wam mówiłam, weszłam na pogodę sprawdzać, jak tam długoterminowa i ponoć ma padać przez dwa tygodnie. Mam nadzieję, że się pomylili i jednak ten deszcz nie spadnie. No dobra, powiem Wam tak, wypiłam kawusię, no i mi się yy, spanie odleciało. Można było nie pić tej kawusi o osiemnastej trzydzieści, ale już trudno.
Odgadałam.
Idę się uszykować do spania. Oczywiście zrobię sobie pielęgnację i tak dalej. Ja teraz oko rozciągam. Zrobię sobie pielęgnację i tak dalej i będę spać. Jutro wstajemy i zobaczymy, co będziemy działać. Może wybiorę się na te targi kwiatowe, a jak się wybiorę, no to oczywiście Wam jakieś tutaj przebitki ponagrywam. Zawsze będzie się coś działo. Przejedziemy się do Sitna i zobaczymy, po ile są kwiatki ogrodowe na takich targach. Na targach domowych, kwiatkowych byliśmy, no to teraz pora na ogród. Mam nadzieję, że, bo raz byłam z teściową, ale to już było parę pięknych lat temu. My żeśmy wtedy same pojechały. Brzydka pogoda była, padał deszcz i muszę Wam powiedzieć, że nic takiego ciekawego tam nie było. Więc mam nadzieję, że jutro jak będzie ładna pogoda, no to więcej tych wystawców będzie, bo wtedy chyba było troje na krzyż, czy tak coś około i żeśmy takie rozczarowane wracały z tych targów, tak samo jak i z tych domowych, można powiedzieć, bo na domowych były kosmiczne ceny, a wtedy tam na tych ogrodowych nie było praktycznie nikogo. Także teraz bym zobaczyła właśnie, jak to jest, no jeszcze zależy właśnie od pogody, bo o jedenastej widziałam, że u nas ma padać deszcz, ale mam nadzieję, że nie będzie i jednak tam ktoś będzie stał, jeżeli oczywiście się na nie wybiorę. A na dzisiaj uciekam, idę się tutaj zmywać, doprowadzać do stanu użyteczności, że tak powiem, nocnej i idziemy lulu.